Czy wiedziałeś, że prosty gest może radykalnie odmienić twoje życie finansowe? Wydaje się to niewiarygodne, ale to, co ci dzisiaj pokażę, ma moc otwarcia drzwi do dobrobytu w sposób, o którym nigdy nie myślałeś. Co najlepsze? Jest to prosta praktyka wywodząca się z nauk buddyjskich, którą każdy może zastosować. Wyobraź sobie teraz, że odblokowujesz energię swojego domu i w ten sposób przyciągasz nowe możliwości bogactwa. Brzmi interesująco, prawda? W dzisiejszym filmie odkryjesz starożytną technikę, która może oczyścić blokady energetyczne wokół ciebie i stworzyć stały przepływ obfitości. Ale zaczekaj, to nie jest nic skomplikowanego. Chodzi o prosty rytuał. Oczyszczenie drzwi za pomocą specjalnej wody, potężnego symbolu, który może całkowicie zmienić twoją wibrację finansową. Zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ oprócz poznania krok po kroku tej techniki, zrozumiesz również, jak mądrość buddyjska może odmienić twoją relację z pieniędzmi i pomóc ci stworzyć naturalny przepływ dobrobytu. Teraz dołącz do tej energii. W komentarzach wybierz jedną z tych afirmacji, która najbardziej do ciebie przemawia. Zasługuję na dobrobyt we wszystkich dziedzinach mojego życia lub bogactwo i obfitość płyną do mnie naturalnie. Chcę wiedzieć, która z nich najlepiej odzwierciedla twoje pragnienia na przyszłość. Aha, i nie zapomnij, jeśli ten materiał w jakiś sposób ci pomoże, polub film i zasubskrybuj kanał, bo wkrótce pojawi się więcej takiej wiedzy, która pomoże ci odmienić życie. Zaczynamy. Czy pomyślałeś kiedyś, że stan energetyczny twojego domu bezpośrednio wpływa na twoje samopoczucie i zdolność przyciągania bogactwa? Często, gdy czujemy się finansowo zablokowani, to otaczające nas środowisko jest obciążone. Dziś pokażę Ci, jak to zmienić w szybki i praktyczny sposób. Czy wiedziałeś, że energia wokół Ciebie bezpośrednio wpływa na Twoją pomyślność? A co gdybym Ci powiedział, że w tej chwili istnieją niewidzialne blokady, które uniemożliwiają bogactwu swobodny przepływ do Twojego życia? Ale oto kluczowa kwestia. Masz moc, aby usunąć te blokady za pomocą prostego rytuału buddyjskiego. Wyobraź sobie, że kontrolujesz przepływ obfitości, jakbyś przekręcał magiczny klucz. Pomyśl teraz o drzwiach swojego domu. Codziennie przez nie przechodzisz. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że mogą być czymś więcej niż tylko wejściem i wyjściem? W naukach buddyjskich drzwi są portalem energii, a jeśli są zabrudzone niewidzialnymi blokadami, uniemożliwiają nowe możliwości finansowe. Teraz wyobraź sobie, co zmieniłoby się w twoim życiu, gdyby te drzwi stały się latarnią przyciągającą bogactwo. Zamknij na chwilę oczy.
Wyobraź sobie, że twoje drzwi lśnią intensywnym złotym światłem, jakby były magnesem na dobrobyt. Poczuj, jak energia się zmienia, jakby ścieżka przed tobą zaczynała się otwierać. To jest moc rytuału, który ci pokażę. Wkrótce będziesz mógł przemienić swój dom w prawdziwe centrum przyciągające bogactwo. Czy potrafisz to sobie wyobrazić? Jeśli tak, to znaczy, że już zacząłeś budzić przepływ obfitości. Teraz powiedz mi w komentarzach, czy jesteś gotowy, by otworzyć ten portal i pozwolić, by dobrobyt do ciebie dotarł? Daj like, jeśli ta wizualizacja już zmienia twoją percepcję i sprawia, że jesteś podekscytowany tym, co nadejdzie. Skoro już rozumiesz moc swoich drzwi jako portalu do dobrobytu, czas ujawnić składniki, które sprawią, że ten rytuał zadziała. Każdy element, którego użyjesz, nie jest tylko symboliczny. Posiada właściwości energetyczne, które bezpośrednio działają na przyciągnięcie bogactwa i oczyszczenie blokad finansowych. Zaczynamy od pierwszego. Składnik pierwszy. Sól, oczyszczacz energii. Pierwszym składnikiem jest sól, coś prostego, co prawdopodobnie masz w domu. Ale sól, gdy jest używana prawidłowo, jest potężnym narzędziem do pochłaniania negatywnych energii. Pomyśl o niej jak o energetycznej gąbce. Rozpuszczając sól w wodzie, dosłownie rozpuszczasz wszystkie niewidzialne przeszkody, które blokują twoją pomyślność. Teraz wyobraź sobie to. Każda blokada finansowa, która powstrzymuje cię przed postępem, jest wchłaniana przez tę mieszankę, jakby twoje problemy rozpuszczały się, znikały. Czy już czujesz ulgę? Wiele osób, które wykonują ten rytuał, relacjonuje natychmiastowe uczucie lekkości i zmiany w otoczeniu. Zatrzymaj się na chwilę i powiedz mi, jakie przeszkody finansowe chciałbyś usunąć ze swojego życia. Skomentuj poniżej, ponieważ pierwszym krokiem do obfitości jest rozpoznanie, co musisz zostawić za sobą. Składnik dwa. Cynamon. Magnes na pomyślność. Następnie mamy cynamon. Ach, cynamon. Prosty składnik, ale o potężnej, magnetycznej energii. Kiedy dodasz cynamon do swojego rytuału, to tak jakbyś zapraszał bogactwo, by bezpośrednio wpłynęło do twojego domu. Cynamon od wieków jest używany jako naturalny przyciągacz pieniędzy ze względu na swoją wibracyjną moc. Teraz wyobraź sobie, że każde ziarenko cynamonu to magnes przyciągający możliwości finansowe do ciebie. Pomyśl, ile drzwi mogłoby się otworzyć, ile szans się pojawi, jeśli pomyślność zacznie za tobą podążać. To jest sekret cynamonu. Zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdyby pieniądze płynęły bez trudu? Powiedz mi w komentarzach, jak to by zmieniło twoje życie, bo cynamon pomoże w realizacji właśnie tego. Składnik trzeci. Liść laurowy. Symbol zwycięstwa.
I na koniec mamy liść laurowy. W starożytności królowie i cesarze nosili korony laurowe jako symbol zwycięstwa i sukcesu. Kiedy włączysz liść laurowy do tego rytuału, mówisz wszechświatowi, że jesteś gotowy na zwycięstwo, gotowy, aby osiągnąć swoje finansowe cele. Włożenie liścia laurowego do wody to nie tylko symboliczny gest, to akt afirmacji. Deklarujesz: jestem gotowy, aby otrzymać. Tym samym aktywujesz przepływ energii, który zaczyna usuwać każdą barierę między tobą a sukcesem. Teraz skomentuj poniżej. Zwycięstwo jest moje, jeśli jesteś gotowy, aby pokonać swoje finansowe wyzwania. To jest moment, w którym rościsz swoje miejsce w obfitości. Teraz, gdy znasz już kluczowe składniki, sól, cynamon i liść laurowy, czas odsłonić, jak wykonać rytuał, który zamieni twoje drzwi w magnes na bogactwo i pomyślność. Ale uważaj. Każdy krok ma głębokie znaczenie, a wykonując te instrukcje, dosłownie otwierasz drzwi na nowy przepływ obfitości w twoim życiu. Krok pierwszy. Przygotowanie wody pomyślności. Najpierw wymieszaj sól, cynamon i liść laurowy w naczyniu z czystą wodą. Podczas tego procesu wizualizuj, jak rozpuszczają się blokady finansowe, które powstrzymują twój sukces. Wyobraź sobie, że każdy kryształek soli pochłania negatywną energię, która blokuje twoją drogę. Poczuj, jak moc cynamonu przyciąga pieniądze do ciebie niczym magnes. A dodając liść laurowy, wypowiedz na głos: jestem gotowy na zwycięstwo. Teraz wyobraź sobie to. Woda, którą przygotowałeś, nie jest już zwykłą wodą. Jest naładowana potężną energią, prawdziwym eliksirem pomyślności. Poczuj tę transformację. Czy wyczuwasz zmianę wibracji wokół siebie? Krok dwa. Oczyszczenie drzwi. Usuwanie blokad finansowych. Następnie zmocz czystą szmatkę w wodzie i zacznij czyścić drzwi od góry do dołu. Podczas sprzątania nie myśl tylko o usuwaniu brudu fizycznego. Wizualizuj, jak usuwasz niewidzialne blokady, które powstrzymują pomyślność przed wejściem do twojego domu. Każdy twój ruch to deklaracja, że otwierasz drogę dla bogactwa. Teraz wyobraź sobie, że obserwujesz, jak drzwi zmieniają się na twoich oczach, jakby wydobywało się z nich złote światło. Czy czujesz różnicę? Energia wokół ciebie zaczyna się zmieniać. Nie tylko czyścisz drzwi, przygotowujesz drogę, aby bogactwo mogło wejść i pozostać. Podczas tego procesu wyrażaj swoją wdzięczność. Wdzięczność jest jedną z najpotężniejszych energii, aby przyciągnąć to, czego pragniesz. Dziękując za nadchodzącą pomyślność, jeszcze bardziej wzmacniasz to połączenie. Krok trzeci. Ostateczna deklaracja. Otwarcie na obfitość.
Po oczyszczeniu drzwi zrób krok wstecz i wyobraź sobie, jak otwierasz te same drzwi na sukces. Poczuj, jak wraz z otwarciem tej drogi przepływ bogactwa przychodzi do ciebie jak fala. To moment, w którym całkowicie otwierasz swoją drogę na nowe możliwości. Teraz powiedz na głos: akceptuję pomyślność, którą wszechświat ma dla mnie. Poczuj energię, poczuj zmianę. Jak się teraz czujesz? Skomentuj poniżej, pisząc wdzięczny i gotowy, jeśli jesteś przygotowany na przyjęcie obfitości do swojego życia. Dzielenie się tą deklaracją jest potwierdzeniem twojego zaangażowania w pomyślność. Teraz, kiedy oczyściłeś swoje drzwi i otworzyłeś drogę do pomyślności, mam dla ciebie potężny sekret. Przyciągnięcie bogactwa to dopiero początek, ale utrzymanie jego przepływu to prawdziwy klucz do pomyślnego życia. Jak więc utrzymać tę energię obfitości na swoją korzyść? Istnieje kilka prostych praktyk, które możesz wdrożyć od razu, aby upewnić się, że pomyślność będzie nadal rosnąć w twoim życiu. Rośliny, które przyciągają obfitość. Zacznijmy od jednej z najskuteczniejszych i najstarszych metod – rośliny pomyślności. Prosty akt umieszczenia określonych roślin w domu lub w pobliżu drzwi wejściowych może odmienić przepływ energii. Rośliny takie jak jaśmin i aloes są znane z przyciągania pieniędzy i ochrony przestrzeni przed negatywnymi energiami. Teraz wyobraź sobie te rośliny jako cichych strażników, którzy nieustannie filtrują energię wokół siebie i zapraszają bogactwo do środka. Jaśmin ze swoimi delikatnymi kwiatami emanuje energią przyciągania, podczas gdy aloes blokuje wszelką negatywność, która mogłaby próbować się przedostać. Pomyśl o tym. Każda liść tych roślin pracuje nad stworzeniem wokół ciebie atmosfery bogactwa. Czy masz już którąś z tych roślin w swoim domu? Skomentuj poniżej, którą wybierzesz, aby utrzymać energię swojego domu zawsze połączoną z obfitością. Częstotliwości dźwiękowe. Dźwięk pomyślności. Oprócz roślin kolejną potężną techniką jest wykorzystanie częstotliwości dźwiękowych. Specyficzne dźwięki, takie jak częstotliwość czterysta trzydzieści dwa herców, są znane z tego, że dostrajają energię otoczenia do pozytywnych wibracji i wzrostu. Regularne słuchanie tej częstotliwości w Twoim domu może stworzyć atmosferę spokoju i przyciągania. Tak, jakby samo otoczenie nieustannie dostrajało swoją energię, aby przyjmować więcej pomyślności.
Teraz wyobraź sobie to. Ty w domu, otoczony roślinami przyciągającymi bogactwo i dźwiękiem częstotliwości wibrującej w harmonii z obfitością. Czy czujesz różnicę? Twój dom staje się sanktuarium pomyślności, miejscem, w którym pieniądze płyną naturalnie i nieustannie. Który z nich wypróbujesz jako pierwszy? Rośliny czy częstotliwości dźwiękowe? Skomentuj poniżej. Twój kolejny krok do utrzymania bogactwa może być tak prosty, jak dodanie nowej rośliny lub rozpoczęcie odtwarzania tych częstotliwości każdego dnia. Dodatkowa wskazówka. Najlepszy czas na wykonanie rytuału. Oto sekret, który niewiele osób zna. Moment, w którym wykonasz rytuał, może mieć ogromny wpływ na jego wyniki. Najpotężniejsze dni do przeprowadzenia tego rytuału to czas nowiu lub podczas fazy rosnącego księżyca. To okresy wzrostu i nowych początków, idealne do wzmocnienia przepływu obfitości. Wyrównując rytuał z tymi fazami księżyca, korzystasz z sił natury, aby jeszcze bardziej spotęgować swoje rezultaty. Wyobraź sobie, wykonujesz ten rytuał w dzień nowiu, a w kolejnych dniach widzisz, jak mnożą się nowe możliwości. Teraz, gdy oczyściłeś drogę do pomyślności i utrzymujesz energię w ruchu dzięki potężnym praktykom, przedstawię Ci zaawansowany rytuał, który jeszcze bardziej wzmocni efekty. Jeśli naprawdę chcesz przenieść swoją pomyślność na wyższy poziom, ten krok może odblokować jeszcze większe możliwości. Połączymy moc cynamonu z symboliką zielonej świecy, która reprezentuje wzrost i ekspansję. Rytuał z cynamonem, magnetyzm finansowy. Cynamon, jak już wspomniałem, to składnik o potężnym magnetyzmie. Ale kiedy zostanie użyty razem z zieloną świecą, przemienia twój dom w prawdziwy biegun przyciągający pieniądze. Kolor zielony, oprócz tego, że jest związany ze wzrostem, symbolizuje również zwiększenie finansów, przynosząc więcej możliwości bogactwa. Wyobraź sobie, ty przed zieloną świecą z płomieniem migoczącym, a wokół ciebie energia pomyślności rośnie z każdą sekundą. Aromat cynamonu zaczyna się rozprzestrzeniać, a wraz z nim intensyfikuje się wibracja bogactwa i sukcesu. Podczas gdy świeca się pali, wizualizuj swoje cele finansowe, realizowane jedno po drugim. Poczuj moc tej wizualizacji, jakby każde marzenie nabierało kształtu tuż przed twoimi oczami. Ćwiczenie wizualizacyjne. Drzewo obfitości. Teraz przedstawię ci potężną praktykę do tego rytuału. Gdy zielona świeca się pali, zamknij oczy i wyobraź sobie drzewo rosnące przed tobą. Zaczyna się jako małe, ale szybko się wzmacnia, z głębokimi korzeniami i silnymi gałęziami sięgającymi nieba. To drzewo to reprezentacja twojej pomyślności. Każdy nowy liść, który rośnie, to finansowa możliwość, która do ciebie trafia.
Każdy owoc, który się pojawia, to sukces, podwyżka, nowa okazja biznesowa, spłacony dług. Czy czujesz energię tego wzrostu? Z każdym oddechem wyobrażaj sobie, jak to drzewo staje się coraz większe i silniejsze, aż w końcu staje się niezachwianym symbolem twojego bogactwa. Poczuj satysfakcję z osiągnięcia wszystkiego, o czym marzysz. Masz kontrolę nad swoją finansową przyszłością. Teraz powiedz, jestem gotowy na ekspansję. Jeśli jesteś gotowy, aby przenieść swoją pomyślność na wyższy poziom dzięki temu zaawansowanemu rytuałowi. Krok po kroku, rytuał z zieloną świecą i cynamonem. Oto jak to zrobić. Zapal zieloną świecę w spokojnym miejscu, gdzie możesz się skupić bez rozproszeń. Weź trochę cynamonu w proszku i trzymaj go w dłoniach. Zamknij oczy i wyobraź sobie pomyślność, którą pragniesz przyciągnąć. Delikatnie zdmuchnij cynamon wokół świecy, symbolizując rozsiewanie energii, która przyciągnie twoje cele. Gdy świeca się pali, kontynuuj wizualizację swoich finansowych sukcesów. Zobacz, jak otwierają się przed tobą nowe drogi, jak pieniądze płyną do ciebie, a przeszkody znikają. Kiedy świeca się wypali, podziękuj Wszechświatowi za nadchodzące błogosławieństwa. Wdzięczność wzmacnia energię rytuału i utrzymuje przepływ pomyślności. To jest moment, w którym możesz połączyć się ze swoją obfitością na głębszym poziomie. Ten rytuał nie tylko przyciąga pieniądze, ale także odblokowuje twoją zdolność do dostrojenia się do najsilniejszych energii wzrostu. Jesteś gotowy, aby przenieść swoją pomyślność na wyższy poziom? Skomentuj: jestem gotowy na ekspansję i podziel się swoimi intencjami z naszą społecznością. Razem tworzymy krąg energii, który odmieni twoje finansowe życie. Teraz, gdy nauczyłeś się nie jednego, ale dwóch potężnych rytuałów przyciągania bogactwa i transformacji swojej energii finansowej, czas wprowadzić je w życie. Widziałeś, jak coś prostego, wykonane z intencją, może otworzyć drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte. Tysiące osób już skorzystało z tych praktyk i relacjonowało głębokie zmiany, nie tylko w swoich finansach, ale także w tym, jak postrzegają pieniądze i obfitość. Teraz wyobraź sobie, skoro tak wiele osób osiągnęło transformujące wyniki dzięki tym rytuałom, dlaczego ty miałbyś nie osiągnąć tego samego? Moc jest w twoich rękach. Masz już narzędzia, wiedzę i składniki. Jedyne, czego ci brakuje, to wykonanie pierwszego kroku i rozpoczęcie. Uwierz, pomyślność czeka na ciebie. Na jaki rezultat najbardziej czekasz? Skomentuj poniżej. Może to być spłata długu, pojawienie się nowych możliwości lub zwiększenie twoich finansów. Dzielenie się swoją intencją to pierwszy krok do manifestacji tych zmian.
Nie jesteś sam w tej podróży. Społeczność ludzi, którzy już praktykowali te rytuały, jest tutaj, aby dzielić się swoimi historiami sukcesu, wspierać i inspirować się nawzajem. Tysiące osób przetestowało i zatwierdziło te praktyki. A teraz przyszedł czas na ciebie. Skomentuj poniżej i podziel się swoimi intencjami z nami. Jakiej zmiany finansowej najbardziej pragniesz w swoim życiu? Daj znać wszechświatowi i tej społeczności, co chcesz osiągnąć. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, nie zapomnij zostawić polubienia i podzielić się nim ze swoimi znajomymi oraz rodziną. Pomyśl o pozytywnym wpływie, jaki możesz wywrzeć na życie innych ludzi, pomagając im odblokować przepływ dobrobytu, którego tak bardzo pragną. Im więcej dzielimy się tymi praktykami, tym bardziej wszyscy korzystamy z tego cyklu energii. A teraz mam dla ciebie specjalne zaproszenie. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś kanału, to jest najlepszy moment. Mam dla ciebie więcej ekskluzywnych rytuałów i technik, które pomogą ci nadal przyciągać pomyślność, zdrowie i dobrostan do swojego życia. Subskrybuj teraz i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego filmu. Czy jesteś gotowy, aby odmienić swoje życie finansowe? Nie przegap tej okazji. Pomyślność jest o krok od ciebie, wystarczy jeden rytuał. A teraz, zanim zakończę, chcę podzielić się z tobą sekretną wskazówką, czymś, o czym niewiele osób wie, ale co może znacznie zwiększyć efekty tych rytuałów. To prosta praktyka, ale pełna znaczenia. Wykonanie rytuału z intencją pomocy innym. Dokładnie tak. Wykonując rytuał nie tylko dla siebie, ale z prawdziwym pragnieniem, aby inni również prosperowali, aktywujesz jedną z najpotężniejszych zasad wszechświata. Prawo wzajemności. Kiedy robisz coś z intencją, by przynieść korzyści innym, wszechświat nagradza cię w jeszcze większym stopniu. Wyobraź sobie to. Ty, wykonujący rytuał, a podczas oczyszczania drzwi wizualizujesz nie tylko swoją pomyślność, ale również pomyślność swoich przyjaciół, rodziny, a nawet osób, których nie znasz. Ta pozytywna energia, ta intencja dzielenia się obfitością tworzy falę dobrobytu, która wraca do ciebie w sposób, jakiego się nie spodziewasz. A oto sekret. Im więcej się dzielisz, tym więcej wszechświat ci oddaje. Wiele osób, które zastosowały tę praktykę, relacjonowało, że ich finanse zaczęły płynąć znacznie szybciej i obficiej. Teraz powiedz mi, czy jesteś gotów, by zwiększyć efekty tego rytuału i pomóc innym prosperować razem z tobą? Skomentuj, jestem gotowy, by dzielić się obfitością, jeśli chcesz stać się częścią tego cyklu pozytywnej energii.
Przyjmij prawo wzajemności. To jest sekret, który znają najbardziej zamożni ludzie na świecie. Im więcej dajesz, tym więcej otrzymujesz. Jeśli wykonasz te rytuały z intencją, by inni także prosperowali, możesz być pewien, że wszechświat pomnoży twoje błogosławieństwa. Wyobraź sobie wpływ, jaki możesz wywrzeć, nie tylko odmieniając swoje życie finansowe, ale również pomagając innym osiągnąć ich cele. Pomyśl o wszystkich drzwiach, które mogą się przed tobą otworzyć, gdy pomożesz innym otworzyć ich własne. Jeśli podobała ci się ta sekretną wskazówka, nie zapomnij zostawić komentarza i podzielić się tym filmem z kimś, kto również może z niego skorzystać. Rozprzestrzeńmy razem pomyślność. Teraz, gdy masz w rękach sekrety potężnych rytuałów, wiesz, jak odblokować przepływ pomyślności w swoim życiu. Nie chodzi tylko o starożytne techniki, ale o zobowiązanie wobec własnej obfitości. Pamiętaj, wszystko zaczyna się od prostego działania, od pierwszego kroku, niezależnie od tego, czy chodzi o przygotowanie wody oczyszczającej, oczyszczenie drzwi, zapalenie zielonej świecy, czy wizualizację realizacji Twoich celów finansowych. Moc jest w Twoich rękach, ale działa tylko wtedy, gdy zdecydujesz się działać. Te rytuały to coś więcej niż symbole. To drzwi, które otwierasz, aby wszechświat przyniósł Ci możliwości, pieniądze i rozwój osobisty. Wyobraź sobie wszystkie możliwości, które na Ciebie czekają. Po prostu czekają, aż wykonasz następny krok. Jeśli ten film wniósł coś wartościowego do Twojego życia, nie zatrzymuj tej wiedzy tylko dla siebie. Podziel się nią z przyjaciółmi i rodziną, bo im więcej osób będzie korzystać z tych technik, tym więcej pozytywnej energii i obfitości wspólnie wygenerujemy. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś kanału, zrób to teraz, bo mam do przekazania jeszcze więcej. To dopiero początek. Dołączmy razem do tej podróży ku pomyślności. Skomentuj poniżej swoje doświadczenia z rytuałem, podziel się, jak się czujesz i co pragniesz przyciągnąć. Społeczność pomyślności rośnie, a ja chcę, żebyś był jej częścią. Twoje nowe życie finansowe jest o krok od ciebie. Czy jesteś gotowy, by to urzeczywistnić?